Ponieważ jest presja czasu, dorzucam jeszcze pół tysiąca. Uwaga. Cztery tysiące złotych i minuta 20. No, to uwaga. Czas. Start. Koniec zagadki. Uwaga. Cztery tysiące złotych. I teraz każdy, kto ma pomysł, to podaje mi rozwiązanie. Szybciutko. Słuchajcie, sekundy lecą. Halo, halo, poproszę o odpowiedź 20 złotych groszy. Nie, następna osoba, szybciutko, bo czas leci. Zegar się nie zatrzymuje szybciutko, szybciutko, kto ma jeszcze Należy ułożyć nazwę polskiego miasta. Ja wiem, że to na razie tak nie wygląda, ale umówmy się, że to jest znak drogowy. No i co? Wjeżdżamy do miasta, widzimy taki znak. No i pytanie: do jakiego miasta wjeżdżamy? Jakie to miasto? Bardzo znane polskie miasto! Ja wiem, że to tak nie wygląda, bo te litery są bardzo, bardzo pomieszane, ale mimo wszystko ktoś może będzie w stanie ułożyć nazwę tego miasta. Bardzo łatwo trafić dzisiaj do studia. Wiecie, że prawie 100 osób trafiło dzisiaj do studia. No dobrze, kto następny? Jakie to polskie miasto? Ojej, a my mamy nadal 4000. Jest 6 tysięcy złotych dla pani. Gratuluję super, bardzo się cieszę. No i oczywiście tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Serdecznie zapraszam na jutrzejszy program. papa. Pa.